Cześć! Witamy się z Wami na naszym kanale Twins Story. Dzisiaj mamy dla Was rizmo. Rizmo to taki super interaktywny stworek, który lubi się bawić, śmiać, a przede wszystkim bardzo dużo śpiewa. Otworzymy go razem z Wami, pokażemy, jak działa i co, i wspólnie się pobawimy. Zapraszamy! Tak. No to tak. W pudełku jest rizmo. Rizmo może mieć trzy kolory. Może być rizmo biały, może być rizmo różowy albo rizmo niebieski, tak jak nasz. Nasz wygląda w ten sposób. Rizmo ma trzy postaci.
No jest.
To jest baby, czyli taka postać, jaką widzicie w tej chwili. Ona się później zmieni w dziecko, a dziecko zmieni się w postać dorosłą. To co, otwieramy. Tak. Otwieramy rizmo.
Ja mam.
Wow! Ojej. Rizmo. Postać Baby rizmo ma oczka w różnych kolorach. Jeżeli oczka są zielone, to rizmo chce, żeby go bujać i rozmawiać do niego, mówić do niego. Tak, tak robimy z rizmo. Jak rizmo ma zielone oczka. Jak rizmo ma oczka żółte, tutaj z przodu zmieniamy, to jak rizmo wyda dźwięk, to będziemy do rizmo śpiewać. I rizmo to powtórzy. Tak, i wtedy jak jest taki dźwięk dzwonka, to dostajemy kolejny punkt. Gdy rizmo ma niebieskie oczka, wydaje z siebie różne dźwięki. Słyszycie? O. Wydaje różne dźwięki, różne dźwięki instrumentów i różne dźwięki muzyczne. Gdy rizmo ma oczka pomarańczowe, to wtedy chce, żeby go turlać w rytm muzyki, a on będzie dla nas śpiewał. Słyszycie? <laughs> Jak fajnie śpiewa dla nas rizmo. Tak.
Kula.
Mhm. No ślicznie śpiewa dla nas. No turlaj, rizmo. Do Lili turlaj, a Lila do ciebie. To są oczka fioletowe. Gdy rizmo ma fioletowe oczka, chce, żeby go kołysać do snu. Wtedy lulamy rizmo, a rizmo zasypia.
O, i teraz Rizmo ma oczka fioletowe, jak widać. Lulaj Lila Rizmo. Rizmo chce spać, lulaj go. O, słyszycie? Rizmo daje znaki, że jest śpiący. I za chwileczkę zaśnie. O. I gdy oczy się wyłączają, Rizmo śpi. Wtedy możemy bezpiecznie urządzenie wyłączyć, a jeżeli chcemy, żeby Rizmo się obudził, znowu przyciskamy przycisk na jego główce i znowu jest zielony. Rusza łapkami i jest gotowy do zabawy.
Zapkamy już.
Tak. Żeby Rizmo zmienił swoją postać z baby na kids, musimy zdobyć 35 punktów muzycznych. To znaczy, że musimy bawić się z nim w taki sposób, w jaki pokazują jego oczy w danym momencie i musimy zdobyć 35 punktów. Z czego 15 punktów to muszą być punkty za nagrane piosenki, ponieważ Rizmo głównie żywi się piosenkami, które my do niego śpiewamy i to jest jego główny pokarm. W związku z tym, żeby Rizmo zmienił swoją postać z baby na dziecięcą, musimy zaśpiewać mu 15 piosenek. I co, może my będziemy śpiewali teraz te piosenki, tak?
Aj! Aj! Aj!
To jest właśnie dźwięk, który mówi o tym, że zdobyliśmy kolejny punkt. Tak. To co, śpiewamy piosenkę dla Rizmo? Lila trzyma, a my śpiewamy. Jadą, jadą misie, tra la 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 la, śmieją im się pysie, ha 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 ha.
Aha.
<laughs> Śpiewamy jeszcze?
Piękna już.
Co śpiewamy jeszcze dla Rizmo?
Można.
Stary niedźwiedź mocno śpi.
Można.
Stary niedźwiedź mocno śpi. Super! I kolejny punkt dla nas. No długo to trwa, Rizmo z postaci baby do postaci dziecięcej. Długo ewoluuje, w związku z tym trzeba się z nim dosyć długo bawić. I my to robimy. Mamy nadzieję, że za chwileczkę uda nam się zdobyć wszystkie potrzebne punkty i Rizmo ewoluuje do postaci dziecka. Czyli wystawi tutaj ogonek. O, teraz Nela polula. Do spania. Śpi? Halo Rizmo, będziesz spał? O, Rizmo zasypia, lulaj go jeszcze. Lulaj jeszcze, Rizmo zasypia. A ty się nudzisz? <laughs> Długo to trwa, co? Rizmo bardzo długo się chce z nami bawić. No. Otwiera się. Rizmo, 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 Rizmo. O! <laughs> Rusza się sam. Co będzie się działo? Rizmo, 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 Rizmo. Rizmo. Klaskajcie, dziewczyny. Popatrz, co się dzieje. <laughs> Udało się nam. Wow!
Ogonek ma.
Ogonek ma Rizmo! Cześć! <laughs>
Ogonek ma. Ogonek ma.
Ogonek ma Rizmo! I teraz Rizmo ma postać dziecka.
Ogonek ma.
Tak, i tutaj rusza, popatrzcie się, jak się rusza tutaj Rizmo. Super!
Tutaj jest.
Jest ogonek.
Ogonek jest.
Tak, i dalej ma te same oczka, dalej możemy z nim śpiewać.
Wyszła. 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 Ogonek ma.
Ogonek ma. Rizmo urósł z postaci baby do postaci dziecka. To już on już nie wróci do tamtej postaci. Aha, jeszcze zapomnieliśmy powiedzieć, że jak zmieniamy tryb świecących oczu, to zatwierdzamy. Jest zielony. Rizmo nagrał. No i jest punkt kolejny. <gasps> Rizmo zmienia. Rizmo będzie się zmieniał do postaci dorosłej. Widzicie to? Rizmo, Rizmo, Rizmo. Patrz tu, Liluś, patrz, patrz, patrz. Do przodu patrzcie, do przodu. Wow!
Misiu jest. Misiu jest.
Tak! Brawo!
Misiu jest. Misiu jest.
No.
Misiu. Uszka ma.
A, nasz Rizmo ma dorosłą postać. Brawo, udało się nam! Cześć, Rizmo! <laughs> Cześć, Rizmo!
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Teraz te oczka, które były z przodu, są z tyłu na główce. Nasz Rizmo wydaje różne śmieszne dźwięki i można się nim bawić. Ten niebieski ma akurat nie taką zabawę, która się nazywa Color Challenge.
Jeżeli Rizmo na brzuszku zmienia kolor, to my zgodnie z instrukcją robimy to, co Rizmo od nas chce.
A ja ładnie.
Czyli jak na przykład zaśpiewa nam piosenkę i zmienia kolor na żółty, to przesuwamy Rizmo góra i dół. Gdy zmieni kolor na zielony, przesuwamy od lewej do prawej.
Misiu jest.
Misiu!
Misiu jest. Misiu jest.
Gdy zmieni kolor na czerwony z przodu, to klaszczemy w dłonie. I trzeba klaskać w dłonie w rytm. Tak. I czym dłużej klaszczemy, tym jest coraz trudniej utrzymać ten rytm. O! Tak jak tutaj, widzicie? Zaśpiewał nam, zmienił kolor na niebieski. I jeszcze Rizmo ma jedną funkcję, jeżeli nie będziemy się z nim bawić, jeżeli nie będziemy się z Rizmo bawić, on będzie niezadowolony, to jego oczka tutaj z tyłu głowy, pamiętacie, one wcześniej były <laughs> oczkami, dziecka Rizmo, to te oczka, jeżeli zmienią się na czerwono, to znaczy, że Rizmo grymasi. I musimy się z nim dalej bawić. To już wszystko na dzisiaj. Stworek Rizmo jest już w naszej rodzinie. Jeżeli taki filmik Wam się podoba, oczywiście zostawiajcie dla nas łapki w górę. Tak, zostawiajcie dla nas łapki w górę.
Tak robię.
A jeżeli tak jest, a jeżeli chcecie więcej naszych filmików, subskrybujcie nasz kanał, filmy pojawiają się regularnie. I co? Zapraszamy na kolejny odcinek. Pa, pa! Pa, pa!